Moje cele na rok 2024. Ogólnie to nigdy nie robiłem sobie takich celi, nie stawiałem żadnych, ponieważ zawsze mnie to śmieszyło, jak 1 stycznia szedłem sobie na siłownię, a tam nagle masa ludzi. Oczywiście ten trend utrzymuje się tylko przez pierwszy miesiąc, 2 miesiące, a potem znowu wszystko wraca do normy i siłownia jest pusta. Więc jaki w tym sens? No i nigdy nie ustawiałem sobie takich celi. Aż do tego roku, ponieważ ostatnio zostałem zapytany o moje cele noworoczne. No tak, wiem, <laughs> już mamy. Szybkie jest to, mamy 21 stycznia, a ja dopiero o tym gadam, ale nieważne. Zostałem zapytany o moje cele noworoczne. No i tak jakoś wypaliłem, bo w sumie mi tak łatwo było, że po prostu będę się starał każdego dnia być lepszą wersją siebie. Myślę, że to jest sensowne, nie jest to taki radykalny krok, że bum, od dzisiaj idę na siłownię i będę cisnął. Nie, po prostu codziennie staram się mały kroczek robić do przodu, aby być coraz to lepszą wersją siebie. Wychodząc ze swojej strefy komfortu, zacząłem czytać więcej książek, więcej ćwiczyć. Ogólnie to właśnie takim głównym celem, który chciałem mieć, to zacząć nagrywać daily. No i tutaj zaczął się problem, ponieważ mój kontent na YouTubie, zawsze z nim miałem problem. Kontent do tej pory to był taki, no, coś naprawić, coś przetestować, tutaj bieganie, tu jakiś challenge, tutaj nurkowanie z wykrywaczem. No i są to takie filmiki, które wymagają jednak paru dni poświęcenia, zwłaszcza ten challenge biegowy, to był miesiąc biegania, potem go po pracy codziennie po trochu montowałem, zajęło mi to prawie 2 tygodnie. No i to nie był taki filmik, który pozwoliłby mi zrobić daily na tym kanale, więc zacząłem myśleć nad tym, co bym mógł wprowadzić w mój content na YouTubie, aby po prostu móc dla was nagrywać codziennie. No i wpadłem na ten pomysł, że takie moje przemyślenia to będzie najlepszy pomysł na to, żeby rozwinąć ten kanał, żeby codziennie się tu pojawiać, żeby montować i tak dalej. Oczywiście życie jak zawsze rzuciło mi kłody pod nogi i już drugiego dnia mi się nie udało, bo wywaliły mi się wszystkie pliki z telefonu, nie chciały mi się przełożyć na komputer, a jak już się znalazły na komputerze, to mi zajęło 4 godziny, już było po północy, już było za późno na dawanie odcinka, bo już mieliśmy kolejny dzień. No i jak już wrzuciłem na komputer, no to się zaczęły problemy z programem do montażu, no po prostu Matrix, wszystko idzie przeciwko tobie. <sighs> Także tak śmiesznie, no. Zawsze słyszałem takie coś, że kanał musi być monotematyczny, że po prostu ludzie lubią być kategoryzowani i skoro ty nagrywasz o testach telefonów, to nagrywaj tylko o testach telefonów. Skoro ty nagrywasz poradniki z gier, nagrywaj poradniki z gier. Gameplaye, to nagrywaj gameplaye. Skoro chodzisz z wykrywaczem, to musisz chodzić tylko z wykrywaczem. No i myślę, że do tej pory mój content był taki w miarę składny, a teraz trochę będzie takiego rozpierniczu. Po prostu będzie wszystko, o czym będę chciał, o czym będę w stanie nagrać, ponieważ ja cały czas ewoluuję, staję się coraz lepszą wersją siebie, odkrywam coraz to nowsze hobby, coraz to nowsze pasje, coraz to nowsze zainteresowania i stwierdziłem, że Nie miałoby sensu po prostu kategoryzowania w daną dziedzinę mojego kanału. Może was to zdziwi, ale nie jestem na YouTubie od roku, a jestem już tutaj prawie 10 lat. Zawsze problem był taki, że po pół roku mój cel, mój content się zmieniał. No a idąc za tym, co mówili w internecie, ja po prostu tworzyłem nowe kanały. Więc już nie zliczę, ile ja miałem kanałów. Miałem tak, o gamingu, miałem o lataniu dronem, miałem o poradnikach, miałem muzyczny kanał, miałem nawet, mimo tego, że nie umiem grać w żaden sposób. Było tego naprawdę masa. Ale zawsze po pół roku ucinałem kolejny kanał, ucinałem kolejny kanał, ucinałem. No i stwierdziłem, że to nie ma sensu, bo na pewno gdybym to wszystko robił na jeden kanał, to byłbym dzisiaj dalej niż jestem teraz. Plus też przez to, że te filmiki wymuszały ode mnie działanie jakimś schematem typu naprawiam sprzęt, no to nie ma tego sprzętu codziennie, to mi przychodzi raz za czas, bo nie chcę otwierać jakiegoś serwisu, nie chcę naprawiać innym ludziom niż rodzinie lub kupować sprzęt uszkodzony na OLX czy Allegro, co jak wiecie niezbyt często ma sens, bo ludzie za dużą kwotę sprzedają rzeczy, które już w sumie powinny dawno wylądować w koszu. Dlatego stwierdziłem, że jeden kanał do wszystkiego to będzie coś ciekawego, coś, co myślę, że wam się też spodoba, ponieważ nie będzie tutaj monotematyki, nie będzie takiego kanału, że ty wchodzisz i oglądasz jeden filmik o rowerze, drugi o rowerze, trzeci o rowerze, czwarty o rowerze, piąty o rowerze, to oglądasz 2 czy 4, no i ci się znudzi. Widziałem taki kanał o dostarczaniu jedzenia, gdzie gość jeździł na elektryku. Pewnie każdy z was wie, o jaki kanał chodzi. No i miał ciekawe te filmiki, ale no ileż można, jak już tam setny dał na ten sam temat, że jeździ po mieście rowerem elektrycznym i sprzedaje zamówienia, to content się powolutku zaczął nudzić i wyświetlenia, jak mu się utrzymywały w tendencie rosnącym, to nagle zaczęły maleć. No i jaki w tym sens? Sam w pewnym momencie stwierdził, że YouTube ucina mu zasięgi i że musi wrócić do częstszej jazdy na rowerze, a filmiki będą coraz to rzadziej. Dlatego uznałem, że mój kanał nie będzie monotematyczny. Na pewno będą filmiki z moich zainteresowań, czyli jakieś projekty, rowery elektryczne, bieganie, naprawy, poradniki, filmiki takie lifestyle'owe jak teraz, takie łatwe do po prostu podzielenia się z wami moimi przemyśleniami, pomysłami, nawet może jakieś biznesowe, może się z wami tym podzielę. Rozwój osobisty to przede wszystkim. Tak więc na moim kanale mam nadzieję, że w najbliższym czasie będzie parę fajnych filmików, będzie ciekawy content i na pewno coś Ci się spodoba i coś po prostu pokieruje Tobą, że jednak warto mi dać tą subskrypcję. Także dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. No a może nie udało się zrobić tego daily, ale będę się starał robić te filmiki jak najczęściej.